Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Doorsy i spróbujemy przejść to na speedrunie. No, nie będziemy speedrunować, tylko będziemy jakby grać. Dzisiaj na Doorsy, bo nagrałem odcinek z Doorsów, tylko był on bez dźwięków. Teraz mamy z dźwiękiem, więc no, będzie fajnie. Dobra, mam nadzieję, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo wbijamy ten 20 subów. O, tabletki! Wow, tabletki. Znaczy ja sobie kupiłem sobie zapalniczkę i te trochę. Kurde ma. Kurde. Ale już? Ale jak mam tam przejść? Przepraszam bardzo, jak mam tam przejść? Już widzę, mamy limit jakby tego. No kurde, gówno małe. I to gówno. Natomiast mam limit nagrywania, więc gdzieś 12-13 minut i odcinek się skończy. Niestety wiem, niestety, ale no, przykro mi, ja to nie poradzę. O kurde. No ten pokój, ja pier... Patrzymy, co tutaj, o, nas ukryło. O to. Otwieramy. Oczywiście polecam Doorsy. Bardzo dobra gierka, nie? Chociaż Doorsy, jak ktoś nie wiedzie, Doorsy na Robloxie. Chyba każdy to wie. O kurde, dobra, gdzie jest ten? Rush. To działa Rush. Nasza muzyczka, więc właśnie. Dobra, mamy go. Kurde, zapalniczka skończy. Ja nie tędy. Nie gadać w ten labirynt jest. A mi się skończy zapalniczka. Znowu w wyczerpaniu jest zapalniczka. No. Ty gówniany Screechu. Chłop mi tam zapalniczkę zużył. Mam już zapalniczkę, ale to mało już mam. Jest dźwignia tu. O, 2 minuty już. Dopiero 15 pokój. No jak daleko, dobra. Dzisiaj spróbujemy przejść figura.
Ktoś nie widział tego Siren Head na 50 setnym pokoju. Zobaczymy, jak długo to wyjdzie właśnie. Właśnie jak, o, to? Dobra. Więc jak ktoś chciał, będzie, jak nie zdążymy spokojnie, będzie ten. Będzie odcinek jakby... Będzie odcinek drugi. Jak będę musiał kończyć odcinek, to od razu rzucę nowy. Będę nagrywać nowy. Więc spokojnie. Przed nami? Nie. Jezu, trochę wystraszyłem się tego. Właśnie, wystraszyłem się. Gdzie tu coś tu? Gdzie jest? Gdzie jest? No co jest? Wasz pod rząd! O! Gdzie? Jak zaraz ja umrę... Że jak ja umrę, no to wtedy no nie będzie drugiej części, jak umrę. No ale odcinek, który się może pojawi. Więc no. Odcinek się może pojawi, ale nie obiecuję tego. Dlaczego drugi raz były te oczy? Jeszcze Sika nawet nie było. A już oczy są. Mamy? No to. No to. O, czekaj, jest to. Bardzo szczęśliwe te szafki. Ma ciemność. Ale... Co? Nie było szafki. Czekajcie, to będzie on? <gasps> Halt! Halt! No. Pierwszy raz halta mam. Pójdę do halta. Ja. Pierwszy raz mam halta. I pierwszy raz halta mam, o kurde.
Dwa kroki do przodu. Ja tak osiągnięcie dostałem, jo. Dobra, miałem halta. I to zdziwiłem się, bo mrugało światło. To są oczy, więc to się zdziwiłem, nie? Bo mrugało światło, a tu ja tego, a tutaj ja ani szafy nie widzę. A mi się wydaje, że tutaj będzie halt, a tutaj halt. Dobra, czas na zabawę z Sikiem. Chciałem Sika, to potem nie będzie gładko, ale to nie ma nic. Cześć, Sik, cześć. Cześć. A. Otwieraj to! Ale się skułem, biegnę. Tu, tu, tu. Ko. Tu, tu, tu. Lecę, lecę, lecę. A! Nie dostałem. Teraz ik. Prawie umarłem. Jak jest jakaśkolwiek postać oprócz tego pająka mnie zaatakuje, to ja umarę, nie? To będzie koniec mój. Serio? Gdzie ja biegnę? Serio? Co nie? Tu? Pokój nie. To gdzie mam iść? Na świecie. Palnika się A też tych drzwi nie znajdę. Tam, tam. Ale dziwne. Co?
Sam pokój jest. Ale on chyba tutaj nie będzie. On gdzie będzie? Nie wiem. Nie wiem. Nie, nie iść. Tworzyć. No co to ma być? Muszę kończyć odcinek, no. Gdzie to się jedzie? O, zobacz tylko. O, zobacz, nareszcie coś widzę. Tu weszliśmy. Jedź. O co z tym command? Kolejna się skończy. Co to za pokój? No i gówno. Sam z poduszkiem. Ale ciekaw, czy będę bezpieczny tutaj poduszkiem przed Seekiem? Nie hide. Puść no. Tam gdzieś. Oj, dobra, muszę kończyć odcinek. W odcinku. Nara.